No wyjątkowo jestem dzisiaj wkurwiony, powiem wam. I wiecie na co? Przeglądam te sociale i ciągle widzę, że jak mam żyć. Wszyscy mi tam mówią, jak mam żyć. I jest jeden wspólny mianownik tych wszystkich ludzi. Wszyscy mają z tyłu jakieś tam palemki, kurwa, jakieś tam ładne widoczki. W Azji najczęściej siedzą, bo tam tanio jest, to sobie pojechali tam posiedzieć. I pieprzą głupoty, nie? Nikt nie ma dzieci. Nikt nie wstaje rano o 7, nie rozwozi po przedszkolach, potem nie zbiera z przedszkola, nie kłóci się tam z kimś w pracy, nie obawia się szefa i tak dalej. Nie, nie ma takich problemów. Tam wstają i od rana do wieczora kręcą rolki. I mówią, masz robić to, masz robić tamto, kurwa. A ja to potem przeglądam, pewnie też tak macie i mówicie, ja pierdolę. Chyba no, tam to jest życie, a tu taka nuda jakoś, jesienna taka szarówa. A potem tak człowiek się poprzygląda i zróbcie sobie taki mentalną operację. Wytnijcie sobie tych ludzi, tak jakbyście tło wycięli i wklejcie sobie ich, że oni są i mówią to samo do was, ale na przykład z takiego zwykłego osiedla gdzieś w Gdyni, czy w Sosnowcu, czy w Radomiu. Zróbcie sobie taką operację. I jak oni wtedy będą wyglądać? O, wtedy już smutno, wtedy już nie. To sobie jeszcze pomyślcie, że im doklejcie tam na przykład dwójkę dzieci, jakieś takie normalne problemy. To nie, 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 no to nie dla nich. No, nikt wam nie kazał mieć dzieci, nikt wam nie kazał mieszkać w Polsce, przecież powiedzą. O to po chuj nagrywasz do ludzi, którzy mieszkają w Polsce, którzy mają dzieci. No to po chuj. Powiedz, moje materiały są dedykowane dla ludzi bez dzieci i dla ludzi, którzy nie mieszkają w Polsce. No nie, no nie, no bo tak nie będzie zasięgów, no. Kurwa, hipokryzja jebana, po prostu nie dajcie się zwieść.